Zobaczcie, jaką mam drogę piękną. Przyszła zima. Taka prawdziwa zima, bo zasypało nas śniegiem. Krowy zasypało, ale one też sobie akurat y, nic z tego śniegu nie robią, bo mają odpowiednie, odpowiednie okrycie, które chroni je przed niską temperaturą, przed wiatrem, przed wodą. Są tak samo zabezpieczone jak zwierzęta leśne. No ale pięknie, pięknie to wygląda. A ja odwiozłem Martę. W poprzednim odcinku widzieliście właśnie, tam były odpowiedzi na pozostałe pytania. Marta pojechała już do Warszawy, no ja wracam do swoich obowiązków. Teraz największym moim obowiązkiem to jest dokarmianie, no właściwie karmienie, bo już można powiedzieć, krowy jedzą tylko siano. Na pastwisku już nie ma nic, żadnej takiej trawy, chociaż tutaj w tym drugim stadzie to one mają jeszcze trochę. No ale jak to przysypało śniegiem, no to one jedzą tylko siano. I jadę właśnie dać im baloty. I są baśki. Mokre baśki. Co tam? Wszystko dobrze u Baś? Sianko jeszcze mają. Tutaj w tym miejscu baloty już się kończą, ale jeszcze są takie miejsca cztery. Bo ja tutaj zacząłem od tego. W listopadzie zacząłem je dokarmiać sianem. No i tutaj najwięcej balotów poszło. Zostało ich tam osiem. Ale jeszcze jest ich z sześćdziesiąt. A te, no tu jest czternaście sztuk, więc one za dużo nie jedzą. Tam gdzie mam sześćdziesiąt sztuk, to, o to, to ten byczek tutaj. Tak wygląda zimą na, na sianie. Dobrze się tu prezentujesz. No i ma cały czas dostęp do dużego pastwiska, które teraz niestety jest zasypane śniegiem. Nie ma nic. Nie ma nic. To są takie inne. Te byki są wykastrowane. Tam jest moja najstarsza samica, widzę. Trzeba dać wam jeszcze dwa baloty, żebyście miały zapas siana. Tu jest jedna pusta ramka. O. Tutaj mam taką ramkę. Jakbym dawał bez ramki, to by wtedy dużo zniszczyły. A tak zjadają to wszystko ze środka. No i takie baloty jak są zostawione na dworze i są mocno sprasowane, no to tu się dwa centymetry może tylko zmoczy. W środku tam nawet nie idzie ręki włożyć, bo jest to dosyć, no moje, mocno sprasowane, więc to siano jest tam suche. Na pewno nie jest e, Takiej jakości jak to, które jest przechowywane w budynkach, ale dużo, dużo osób stosuje e, właśnie coś takiego, że trzyma baloty zwinięte, sprasowane w tym mm, siatką. No i, i to w zupełności wystarczy dla tych krów, jak mają pod dostatkiem takiego siana. Źle nie wyglądają. Jeszcze na koniec wam pokażę, co tutaj się zrobiło z tym stawem, gdzie bobry mieszkały. Właściwie co ja zrobiłem. Stąd wybija jakieś źródełko. No i ta woda przy minus dwudziestu stopni nie zamarzała, tylko z góry się zrobił taki, taka pokrywa lodowa i dołem to wszystko płynie. Teraz nie ma takich mrozów, ale pamiętam, jak kilka lat temu właśnie tutaj byłem i na termometrze minus dwadzieścia, a woda sobie płynie, więc to wybija gdzieś głęboko. O, tutaj widzicie, jak to spłynie? Gdzieś z podziemi to wybija i musi być ta woda ciepła trochę dosyć. I tam płynie tymi rowami wszystkimi do lasu. No i tu mieszkały bobry. Ale tak mi ten, ten mój las niszczyły, co ja tutaj mam taki kawałeczek, no że musiałem się ich pozbyć. Bobrom nic nie zrobiłem, tylko rozebrałem tam, tam na, z drugiej strony była taka, taka tama, która blokowała tutaj tą wodę w stawie. No i jak ja tą tamę rozebrałem, bo zezwolenie miałem na rozbiórkę tam, to woda cała spłynęła ze stawu. No i razem z wodą bobry się wyprowadziły. No i teraz, teraz nie ma ani wody, ani bobrów. Ale będę chciał ten staw oczyścić, bo tu pod spodem jest taki ładny biały piasek, tylko że jest tam widać w niektórych miejscach. Tylko że jest dużo, dużo liści, dużo takiej, takiego mułu. To wszystko będzie trzeba, to wszystko, o widzicie, to całe błoto, to trzeba będzie zabrać stąd. Te rośliny, brzeg wzmocnić, no i zrobić taki mały stawik. To jest w tym miejscu, gdzie druga hodowla. A tamte, ten las, to widzicie, co z niego zostało. Resztki. Miałem taki ładny las i nie zdążyłem go zabezpieczyć. No tylko niektóre drzewa mi się udało. Już tak, jak już było za późno trochę. A teraz na koniec to bobry się wzięły tutaj. O, tu już tak normalnie to woda w tym stawie dochodziła gdzieś aż dotąd. Także z metr było, z półtora może. Ale jak go tak się trochę po wyczyści, to, to będzie fajne, fajne miejsce. No i później bobry się przeniosły z tamtego lasu, bo tam drzewa zabezpieczyłem. To przeniosły się tu na ten kawałek.
I tu zaczęły ścinać wszystkie drzewa moje. O. Tu, tu. Tą brzozę muszę pilnować, żeby jej nie wzięły, bo to jest największa brzoza teraz, jaką mam. Dlatego muszę jej, muszę o nią dbać. Te małe krzaki to mogłyby sobie ścinać, ale jak one chcą duże drzewa zjadać, to nie mogę na to pozwolić. I tu wam pokażę, co zrobiły z tymi olchami. To były takie olchy i osiki. Miał być las, a wszystkie drzewa właśnie bobry sobie ścinały. Dobrze, że nie poleciały na ogrodzenie, tylko się tu tak zawiesiły w powietrzu. Bo by rozwaliły i jeszcze by krowy wyszły może. Dlatego no z bobrami póki co jest spokój. Las jest uratowany. Ale bobry gdzie indziej robią szkody. Pewnie poszły w nadleśnictwo na szkodę. No i tam gdzieś zrobiły zastawki i, i tam pewnie teraz mieszkają. Ja tutaj na razie mam spokój od, od jakiegoś czasu. A jeszcze tu jest taka duża brzoza też, to, to tam też muszę pilnować. Bo to czasami jest tak dwa dni i, i brzoza leży. Jakby się tu dwa bobry wzięły za nią, to by ją puściły. A gałęzie mają sporo z takiej brzozy. O, tam kurde zaczęły gryźć olchę prostą, ładną. Widzicie? To też już za późno na ratunek dla niej. No, a tutaj już poza lasem to już jest ładne pastwisko. No jest minus, teraz już jest minus siedem tylko, ale w nocy było ponad minus piętnaście. Myślałem, że wodopój zamarzł, ale leci woda. Także jest wszystko dobrze. Zamarza tylko to, co, to czego nie wypiją. No, jak się za dużo naleje, to wtedy, wtedy to przymarza. Muszę pilnować, żeby się nalewało tyle, ile wypijają naraz, bo później się tutaj robi taka warstwa. Muszę założyć ten kabel taki grzewczy. Już mam tutaj wzdłuż ogrodzenia poprowadzony pod ziemią kabel z zasilaniem i teraz wystarczy, jak od ogrodzenia tutaj poprowadzę zasilanie i będzie już podgrzewany wodopój wtedy. No póki co muszę pilnować. Najważniejsze, że mi nie zamarza dopływ, bo jak się pompa wyłącza, to wtedy to wszystko e, to wleci tutaj, a tamto się cofa do ziemi i to jest tak metr ponad w ziemi, więc, więc tam jest po prostu za ciepło, żeby to zamarzło. I ta woda, która nie wejdzie do wodopoju, to się cofa do, do studni.
Pytaliście mnie, jak sobie radzę z wodą zimą, więc woda jest bardzo ważna i nie ma co liczyć na to, że zwierzęta, które przebywają na pastwisku, to będą na przykład, nie wiem, jadły śnieg i to je zaspokoi, bo one muszą mieć dostęp cały czas do świeżej wody, zarówno latem, jak i zimą.